Kamery poszły i akcja.
Nie pamiętam dokładnie pierwszego dnia, ale pamiętam pierwszy sezon.
Ale oto on, wybitny naukowiec, którego ja mam książkę, zostaje przez czarny, poważny, światowy rynek handlu dzieł sztuki wessany.
Mm. I pamiętam, że pracowaliśmy bardzo, bardzo szybko. To znaczy nie byłam przyzwyczajona do tego, że właściwie po każdej scenie miałam takie wrażenie, że, że jestem cały czas w biegu.
Tak, przychodzi na ich stronę, w Polsce nikt o tym nie wie, a ministerstwo cały czas mu daje pod opiekę bezcenne zbiory, na przykład Biblioteka Benedyktynów w Sandomierzu.
Czy komedia oczywiście wymaga tego, żeby było tempo, żeby grać szybko, ale kiedy kończyła się scena, ja biegłam na pierwsze piętro, gdzie jest garderoba, przebierałam się w kostium do następnej sceny, zbiegałam, bo już krzyczeli, że Małgosia!
Cała jest warta kilkanaście miliardów dolarów. I on, co, a wiesz, niewielu ludzi się na tym zna.
E, ponieważ, no wiadomo, byłam tutaj jedną, e, właściwie jedyną kobietą, dopiero później e, pojawiła się Agata Kulesza, która grała moją przyjaciółkę i gra do dzisiaj.
Ty jesteś w programowaniu komputerowym, nie umiesz programować, to chuj, nie?
Więc e, Natalia była przebierana non-stop i było to <laughs> mm, no dość dziwne dla mnie.
I on przerzuca najwybitniejsze dzieła polskiej kultury, łącznie z tekstami Ptolemeusza, na zakup, sprzedaje to, zarabia hajs.
Mm, mieliśmy bardzo dużo scen, graliśmy w ciągu jednego e, dnia. Mm, no i w jakimś po prostu potwornym tempie.
Zostaje złapany w dwa tysiące szóstym roku.
I pamiętam, że kiedy skończyliśmy już nagranie tej pierwszej transzy, to siedziałam w sypialni Boskich e, i chyba płakałam z dziesięć minut po prostu z tego, że ja to wszystko wytrzymałam.
Palestra, a był uniwersytet na Jagiellonce profesorem, nie? Palestra się nie odcina od niego, bronią go.
To było straszliwe tempo.
I nie może go przyznać.
E, ciężkie to było bardzo.
Mimo że został skazany na pięć lat więzienia. Tak.
Wiecie co, ale nie może chyba być tak, że po prostu wy tak gadacie tutaj, bo to jest...
A, sorry. A my nie wiedzieliśmy, że to jest w ogóle wywiad, sorry.
E... Tak, no, jest.
Tak, żeśmy się na siebie zapatrzyli.
W ogóle.
O.